Dzień dobry, moje nazwisko Mariusz Cieśla, jestem kierownikiem Muzeum Militariów Oddziału Muzeum Miejskiego Wrocławia. Proszę Państwa, znajdujemy się w, w Arsenale Miejskim, nazywany też Arsenałem Mikołajewskim, który powstał, jego początki sięgają roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego, przepraszam, tysiąc czterysta pięćdziesiątego dziewiątego, kiedy to miasto wybudowało pierwszą, pierwszą część arsenału, otóż jego południowe skrzydło. Było to miejsce, w którym magazynowano żywność na czas oblężenia, oblężenia Wrocławia. W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym roku powstało skrzydło północne, w tysiąc pięćset siedemdziesiątym roku powstało skrzydło zachodnie i około tysiąc sześćset dwudziestego roku powstało skrzydło wschodnie, w którym się znajdujemy. I w ten sposób właśnie powstał taki obiekt architektoniczny, zamknięty obiekt architektoniczny z dziedzińcem, z dziedzińcem w środku. Cały ten, cały arsenał został umiejscowiony przy murach miejskich, czego dowodem są między innymi dwie baszty z czternastego wieku. Jak powiedziałem, znajdujemy się w skrzydle wschodnim, w którym mieści się Muzeum Militariów i jesteśmy dokładnie w sali mundurów. Ta wystawa miała być otwarta ósmego maja i mieli Państwo tą wystawę zobaczyć już na cze-, w czasie Nocy Muzeów. Niestety, ze względu na wiadomo jakie y, okoliczności, y, nie będziemy ją mogli, nie będziecie Państwo jej mogli obejrzeć, ale przynajmniej obejrzycie ją w takim telegraficznym skrócie wirtualnie. Jeśli chodzi o mundury w Muzeum Militariów, te mundury są pogrupowane od momentu odzyskania niepodległości do, do zakończenia drugiej wojny, drugiej wojny światowej. <clears throat> W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, kiedy Polska uzyskała niepodległość, zgłaszali się do armii polskiej no, różni żołnierze z, z różnych armii zaborczych i przychodzili każdy w innym mundurze. Tak? Przychodzili w mundurach niemieckich, w mundurach rosyjskich, w mundurach austro-węgierskich. Ci, co przychodzili jeszcze z korpusy wschodnie, nawet posiadały mundury, mundury japońskie, a armia Hallera miała mundury francuskie. Czyli był to taki miszmasz, jeżeli chodzi o mundury, więc taką palącą potrzebą było ujednolicenie munduru. Ujednolicenie munduru, czyli stworzenie jednego munduru Dla żołnierza polskiego. I już w, tysiąc, w grudniu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku przy ministrze spraw wojskowych powołano tak zwaną komisję ubiorczą. W skład tej komisji ubiorczej weszło między innymi dwóch takich, trzech wybitnych ludzi. To był pułkownik Bronisław Gębarzewski, pierwszy dyrektor Muzeum Wojska Polskiego, rotmistrz Wojciech Kossak, malarz i pułkownik, późniejszy generał Marian, Marian Kukiel. I już pierwszego listopada tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku wprowadzono pierwszy, wprowadzono nowe przepisy mundurowe i mundur polski. Zasada była taka, że ten mundur miał być niepodobny do jakiegokolwiek munduru armii państw zaborczych. Miał być całkiem inny niż ten mundur. I przy, jeśli chodzi o mundury, to wybrano barwę khaki. Wybrano barwę, barwę khaki i mamy tutaj jeden taki mundur, tylko to jest płaszcz. Płaszcz wzór tysiąc dziewięćset dziewiętnaście. Ten, ten płaszcz wzór tysiąc dziewięćset dziewiętnaście z oznaczeniami pierwszego pułku strzelców konnych z Garwolina. Oczywiście te przepisy, do, do tych przepisów dopisywano różne, różne elementy związane z umundurowanym aż do lat trzydziestych i w latach trzydzieści pięć trzydzieści siedem przeprowadzono drugą reformę, reformę mundurową i w tych mundurach już żołnierz polski poszedł do kampanii wrześniowej. Do, kam-, do kampanii wrześniowej. To jest, jeszcze jest jedna taka ciekawostka, jeżeli chodzi o mundury, to nakrycie głowy wybrano rogatywkę, ale wcale to nie było takie, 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 takie pewne, ponieważ właściwie ścierały się dwie opcje i jedna z tej opcji, bardzo silna, złożona z, z oficerów Legionów, pierwszej brygady Legionów, optowała za tym, żeby czapka była okrągła. Ale jednak przeważyła, przeważy, prze, przeważyła ta opcja, opcja związana z rogatywką i ta czapka rogata została, została wprowadzona jako nakrycie głowy, nakrycie głowy żołnierza, żołnierza polskiego. No oczywiście do tego jeszcze oprócz tego wprowadzono orzełek wojskowy. Tak? Na, na tarczy Amazonek mamy orzełka wojskowego z koroną zamkniętą i z, z orzełkiem, przepraszam, i z, z krzyżem na jej, na jej zwieńczeniu. Na jej zwieńczeniu. Z takich ciekawostek, które zostały wprowadzone, to mundur wszyscy wiedzą, jak wygląda, prawda? Jest to marynarka czy bluza mundurowa i spodnie. W trzydziestym szóstym roku wprowadzono również, również pelerynę. Ta peleryna przysługiwała tylko i wyłącznie oficerom, tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie oficerom. Ona nie była zapinana i nie miała wycięć na, na, Na ręce. Na ręce. Nie, nie miała również stopni, miała tylko oznaczenia rodzaju wojsk i tutaj w tym przypadku mamy, mamy oficera, oficera piechoty. Oficera, oficera piechoty. Jak powiedziałem, została wprowadzona rogatywka. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku została wprowadzona now, nowa rogatywka. Ta nowa rogatywka troszeczkę różniła się od tej starszej, starszego typu. Przede wszystkim była usztywniona, czyli miała, to, miała denko, denko sztywne i była przechylona lekko w prawo. Przechylona lekko w prawo. Natomiast w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku wprowadzono rogatywkę, rogatywkę polową, rogatywkę polową do działań, do działań już w warunkach poligonowych czy warunkach, w warunkach, w warunkach wojennych. W warunkach wojennych. No i jak powiedziałem, w takim mundurze żołnierz polski poszedł na wojnę pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Niestety przegraliśmy tą wojnę, no i część jednostek, czy część żołnierzy różnymi sposobami przedostawała się, nie, nie, chcąc uniknąć niewoli, przedostawała się różnymi kanałami przez Rumunię, Włochy, do Francji, do Francji, później do, po, po kampanii francuskiej, po przegranej przez Francję kampanii do, do Wielkiej Brytanii. Do, do Wielkiej Brytanii. I najwięcej mundurów takich związanych właśnie z tą drugą wojną światową posiadamy z, z Wielkiej Brytanii. Takim charakterystycznym, najbardziej charakterystycznym mundurem, jeżeli chodzi o, o Wielką Brytanię, jest tak zwany battle dress. Battle dress, yy, czyli no, ubiór, ubiór, yy, ubiór polowy. I tutaj mamy w całej okazałości pokazany właśnie taki, yy, taki battle dress. Battle dress, czyli krótka bluza i spodnie jednolitego, jednolitego koloru. Te, te mundury były produkowane, produkowane w różnych państwach Commonwealthu, czyli, czyli tej wspólnoty, brytyjskiej wspólnoty narodów, i nasze pochodzą z Wielkiej Brytanii, Kanady, Stanów Zjednoczonych i Zjedno, i, i, i Zjednoczonych z Republiki Południowej Afryki, chociaż tak się wtedy jeszcze to, to państwo nie nazywało, bo dopiero od sześćdziesiątego pierwszego roku nazywa się Republiką Południowej Afryki, tak, ale tam też takie, takie mundury, takie mundury, mundury produkowano. Jeżeli chodzi o nakrycie głowy, to nakryciem głowy gdzieś do, do, w pierwszym korpusie do około czterdziestego trzeciego roku była furażerka. Była furażerka, tak, <clears throat> taka charakterystyczna czapka.
Z tym, że ona była, miała takie jakby dwojakie przeznaczenie. No oczywiście było, było nakryciem głowy, ale w warunkach zimowych można było te przednie dwa guziki odpiąć i zrobić po prostu taką czapkę narciarską. Tak? Także ona wbrew pozorom no, w jakimś stopniu ochraniała głowę w warunkach, w warunkach yy, niskiej, niskiej, niskiej temperatury. W warunkach niskiej temperatury. Tutaj mamy pokazany battle dress właśnie z oporządzeniem, tak? Czyli szelki, pas, wszystko to właśnie w takim kolorze, w kolorze, kolorze battle, battle, battle dressu. Jest bardzo ciekawe, bo jeżeli popatrzymy na, na, na te mundury, to jeden naramiennik jest inny, a drugi jest inny, prawda? Tak? Ten, ten, który mają czarne, czarne, czyli i czarne berety, bo to są mundury żołnierzy wojsk pancernych, pierwszej dywizji pancernej imieniem, którą dowodził, dowodził generał Stanisław, Stanisław Maczek. I to jest taka tradycja. Ten czarny pagon pochodzi od tego, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku nasi czołgiści otrzymali czarne kurtki. Czarne kurtki, do tych czarne skórzane kurtki i te czarne miały również i czarne, czarne pagony. Dlatego tutaj na battle dressie jeden z tych pagonów jest czarny. I potem nie, nie trzeba było patrzeć na beret, na, na rękawy, po prostu było wiadomo, że jest to, że jest to żołnierz, żołnierz pierwszej dywizji pancernej i jest to czołgista. Zresztą ta tradycja jest do dzisiaj kontynuowana. Jest, jest do, do, do dzisiaj, do dzisiaj, do dzisiaj kontynuowana. Może przejdziemy tutaj, mamy taki ciekawy mundur, bo właściwie na, na wystawie mamy tylko dwa mundury kobiece. Wbrew pozorom panie również służyły w wojsku, nie w jednostkach operacyjnych, czyli te, które walczyły bezpośrednio na froncie, ale w jednostkach pomocniczych. Tak i tutaj mamy mundur wojskowy Korpusu Służby Zdrowia w randze podporucznika. Tak, i składa się, też jest w kolorze, w kolorze tego battle dressu, tak, czyli bluza i spódnica. I spódnica. Do tego przysługiwały jeszcze brązowe buty, brązowe buty i jak powiedziałem, ta pani jest w, w, w randze podporucznika, tylko że nie ma gwiazdki na pagonie, tylko taki czarny, taki y, krzyżyk. Krzyżyk. I ona akurat, i pani, która tutaj mundur, y, której tutaj mundur eksponujemy, ona y, służyła w drugim korpusie we Włoszech. Drugi korpus we Włoszech, tak? Czyli charakterystyczna y, syrenka czerwona, czyli jednostki drugiego, drugiego korpusu generała Andersa. Generała Andersa. A nawet jakbyśmy nie widzieli, że jest to z tej, z tej lewej strony, to zawsze możemy popatrzeć na prawą stronę i jeżeli zobaczymy o tarczę krzyżowców, czyli to jest tarcza ósmej Armii Angielskiej, tak, to, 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 to był taki symbol za zdobycie Monte Cassino, to była taka odznaka honorowa właśnie tej ósmej Armii. Możemy to zobaczyć, nazywa się ona tarczą krzyżowców. Również na, yy, nasi żołnierze służyli w jednostkach specjalnych. Służyli w jednostkach, w jednostkach specjalnych. Jak i tutaj mamy pierwszą, pierwszą kompanię z komandosów i bataliony komandosów, tak? Czyli zielony beret, zielony beret i tak zwana mycka. To oni nie zakładali hełmów, jeżeli szli na akcję, tylko takie właśnie, żeby zlać się w, te, w jednym terenie, tak żeby, te, żeby zachować te warunki, warunki maskujące. Warunki, warunki maskujące. I tutaj mamy ten mundur, mundur żołnierza pierwszej Brygady Spadochronowej. Tak, po charakterystycznych patkach widać, że tutaj one, one są. Nie wspomniałem również o tym, proszę Państwa, że wszystkie jednostki różnego rodzaju wojsk różnych państw musiały mieć w Anglii naszyte, naszyte, naszyty napis, z jakiego państwa pochodzą. Z jakiego państwa pochodzą. Więc no oczywiście Polacy na czerwonym tle biały napis Poland i na jednym, i na drugim, na drugim ramieniu. Tak, żeby było to jasno widać. Australijczycy mieli Australia, Nowozelandczycy, prawda, i inne, inne nacje. Inne nacje. <clears throat> Teraz przechodzimy już do jednostek, które służyły na Bliskim Wschodzie i Afryce. Na Bliskim Wschodzie i Afryce te dwa mundury. Tu można tak, dlatego jest tak tutaj zrobione te dwa mundury w tym piaskowym, w piaskowym kolorze z australijską flagą. No, co ma wspólnego żołnierz polski z Australijczykami? No ma między innymi to, że polscy żołnierze w Tobruku walczyli pod dowództwem australijskim. Pod dowództwem australijskim. Bardzo ciekawym mundurem, takim bardzo rzadkim wbrew pozorom, jest mundur, mundur żandarmerii wojskowej. Mundur żandarmerii wojskowej, charakterystyczna biała czapka, biała czapka, jest to mundur kapitana żandarmerii wojskowej drugiego korpusu. Właściwie pełny mundur, bluza, marynarka, przepraszam, marynarka, spodnie, buty, czapka. Buty, buty i czapka. Bardzo, oprócz wojsk lądowych oczywiście, no, były również i siły powietrzne. Polacy mieli W Polsce było osiem, polskich było osiem dywizjonów myśliwskich i cztery dywizjony bombowe, czyli była to wbrew pozorom pewne, pewnego rodzaju siła. Tak? I jeżeli chodzi o to umundurowanie, to żołnierze otrzymali mundury angielskie, mundury, mundury, czy mundury brytyjskie. Mundury brytyjskie. Jak popatrzymy, to te mundury troszeczkę się różnią, bo przede wszystkim nie mają, nie mają naramienników, tak? Czyli inaczej pagonów. Mundur nie ma. I miały dwa rodzaje, rodzaje oznaczeń, czy oznaczeń stopnia. Brytyjskie były na rękawach, natomiast polskie były na patkach kołnierza. Na patkach kołnierza. Czyli tutaj mamy majora, prawda, a w, a w angielskim, tu, w angielskim tłumaczeniu, jaki on ma, jaki on ma angielski stopień, to jest squadron leader. Squadron, squadron leader. No oczywiście mają też również i angielskie oznaczenia pilota wojskowego, ale również i polskie oznaczenia. Również i polskie o, oznaki polskie, guziki polskie, tak? Ale mundur jest brytyjski. Mundur jest brytyjski. Był również battle dress. Battle, na battle dressie nie noszono polskich oznaczeń, oznaczeń stopnia, noszono tylko i wyłącznie, bo tu już były pagony, tam noszono tylko i wyłącznie brytyjskie. Tylko i wyłącznie, i wyłącznie brytyjskie. Oficerom, proszę Państwa, po to, żeby mógł przenosić swoje sorty mundurowe, przysługiwała walizka. To jest walizka skórzana, ona się otwiera, zamyka, jest naprawdę zrobiona, jeżeli chodzi o jakość, bardzo wyso- w bardzo wysokiej jakości, wyściełana jest jedwabiem. Tam tak przenosił swoje, swoje rzeczy mundurowe y, oficer y, sił, polskich sił powietrznych w Wielkiej, w Wielkiej Brytanii. W Wielkiej Brytanii. No oczywiście orzełek. Jeszcze nie wspomniałem właśnie o orzełku, o orzełku, orzełku lotniczym. On się troszeczkę różnił od orzełka wojsk lądowych. Był obramowany skrzydłami husarskimi. I oficerowie mieli zawsze haftowany, tak? Czyli tutaj mamy elementy złote i srebrne tego orzełka. Natomiast podoficerowie i szeregowcy mieli, taki, mieli ten orzełek, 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 orzełek metalowy. Orzełek metalowy. I tutaj znowu mamy oznaczenie sto, stopnia angielskiego i oznaczenie stopnia polskiego. Troszeczkę inaczej wyglądało tu u chorążych, bo chorąży miał oznaczenie stopnia polskiego i oznaczenie brytyjskie, ale troszeczkę inne. To już nie były paski, to, była, to, było, to było takie godło Imperium Brytyjskiego. Godło Imperium, Imperium Brytyjskiego. No i tutaj mamy na przykład podoficera i już go widzimy. Tak. Inny orzełek, czyli orzełek jest, orzełek jest metalowy, w takim, w, w, w takim postarzałym srebrze, tak, wykonany. Tutaj razem z pasem, w, w, w kolorze też, też rafowskim. Jeżeli chodzi o odznaki, to również te odznaki, bo tutaj mamy odznakę trzechsetnego dywizjonu myśliwskiego, widzimy, tak, są trzy C, tak, czyli łacińskie sto, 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 czyli razem trzysta, razem trzysta i ta odznaka jest metalowa, czyli w, w, w barwach metalu, natomiast tutaj jest ta sama oznaka, tylko oficerska, oficerska i ona już jest emaliowana. To jest ta różnica między, między, między odznakami, odznakami oficerskimi i podoficerskimi. Oczywiście przysługiwały mu też buty skórzane, buty skórzane. Do dzisiaj, jeżeli chodzi o R A F, w Wielkiej Brytanii mają takie mundury. Mają takie mundury. Mają takie, takie mundury. Tutaj mamy mundur podoficera, mamy plutonowego. Prawda? I tutaj jest oznaczenie angielskie. Oznaczenie, oznaczenie angielskie. Noszono i czapki, i furażerki. I tutaj znowu widzimy tego podoficerskiego orła. Tutaj też widzimy tego podoficerskiego orła. Wbrew pozorom te podoficerskie orły i szeregowe były bardzo ładne. One były bardzo wykonane w bardzo dobrej, w bardzo dobrej, bardzo dobrej jakości. I oznaczenie polskie, i oznaczenie angielskie. Jak możemy. A G oznacza to air gunner, tak? Czyli, czyli, czyli ten, który obsługiwał broń, broń pokładową, czy ten jak jest S, jest sygnał, tak? Sygnał. <clears throat> Sygnał. Tutaj mamy, mamy zdjęcie pomocniczej służby kobiet, jeżeli chodzi o, o R A F, to jest kapral, też z trzech, z trzechsetnego, z trzechsetnego, trzechsetnego dywizjonu. I tu już jest praktycznie cały mundur, koszula, krawat, bluza, spódnica i, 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 i buty tej pani. I buty tej pani. Tu jest o właśnie plakat, który zachęcał po to, żeby te panie mogli, mogły, wstępowały, wstępowały właśnie do tej, do tej pomocniczej, pomocniczej służby. Tu mamy już takie polowe, polowe umundurowanie, czyli w tym, czym właściwie startował w samolocie, prawda, pilot. Czyli mamy pilotkę, okulary, maskę tlenową, maskę, maskę tlenową, kamizelkę. Tak? Wiele walk myśliwcy toczyli nad kanałem. A człowiek był bardzo ważny, proszę Państwa. To, że zestrzelono samolot, to zestrzelono, ale człowiek miał przeżyć, bo on, jego wyłowiono, jak wpadł do wody i, i wyprodukowano samolot i, i, i można było, mógł, mógł dalej, mógł dalej walczyć. Dlatego mieli takie żółte kamizelki, żółte kamizelki, żeby no, odznaczali się, tak? A w czasie, gdy, gdy to było na przykład w warunkach ograniczonej widoczności, miał jeszcze lampkę sygnalizacyjną. I bateria, jeżeli wpadł do wody, to ta bateria działała, zachodziła reakcja z wodą i ta, ta żaróweczka, żaróweczka e, pulsowała. Jeżeli chodzi o tą kurtkę, ta kurtka jest bardzo ciepła, jak się ją założy, to na pewno można przy jakichś temperaturach, naprawdę dużych temperaturach minusowych minusowych funkcjonować. Funkcjonować. <clears throat> Kolejna gablota przedstawia mundury marynarskie. Polska marynarka wojenna też powstała w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. W osiemnastym roku, no i też wprowadzono nowy typ, nowy typ munduru. Z tym, że tutaj było troszeczkę łatwiej, bo jak większość, proszę Państwa, państw, które posiadały floty, yy, skorzystano z wzorów brytyjskich. Skorzystano z wzorów, z wzorów brytyjskich. I mundury marynarskie też bardzo mocno różnią się od mundurów lotniczych i od mundurów wojsk lądowych. Przede wszystkim tym, że mają na rękawach też y, oznaczenia. I jest to mundur granatowy, tak? Jeżeli, bo wszyscy myślą, że on jest czarny. Nie, jest to kolor granatowy i tak przyjmujemy. Kolor granatowy, y, granatowy. Na pasku były stopnie, nie było pagonów, tylko na battle dressie był pagon. I tutaj jest battle dress, ale to już ten mundur już otrzymał marynarz, ten, który służył gdzieś tam, prawda, w Wielkiej, w Wielkiej Brytanii, z takim charakterystycznym również golfem angielskim. Taka ciekawostka, że mamy czapki, które mają rondo czarne i rondo białe. Rondo czarne przysługiwało w okresie zimowym, rondo białe przysługiwało w okresie letnim. W okresie letnim. Jak to się robiło, że tam powiedzmy, że od pierwszego października do trzydziestego marca był okres zimowy, a od tam pierwszego kwietnia do trzydziestego października był, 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 był okres, yy, okres letni. Był yy, okres letni. I tutaj mamy i te yy, mundury, jak powiedziałem, jest yy, granat i złoto. Tak? Czyli guziki złote, guziki złote. <clears throat> Czyli tu mamy bosmana, tu mamy mundury oficerskie, tu mamy marynarza. Marynarz miał inną czapkę. Czapka była bez daszka, okrągła, z napisem marynarka wojenna. Z napisem marynarka wojenna, z taką charakterystyczną, wywi-, wy-, wywiniętą, wywiniętą, wywiniętą y, chustą. Tu jest dość ciekawy mundur. Ich niewiele pewnie się zachowało, proszę Państwa, bo to, są, to, to jest mundur żołnierza, marynarza, który służył na Morzu Śródziemnym, czyli w warunkach ciepłych, tak? Gdzie gdzieś tam, prawda, yy, patrolowali być może przy cieśninie gibraltarskiej, czy gdzieś północną Afrykę, południowe Włochy. Południowe Włochy, czyli koszulka z krótkim rękawem, rękawkiem, szorty yy, krótkie, prawda, yy, getry i, i, i białe, wszystko na biało, tak? I białe, białe, yy, białe, yy, białe buty. Białe buty. No oczywiście do tego pas i czapka z białym rondem, z napisem na czarnym tle marynarka, marynarka wojenna. Marynarka wojenna.
I ostatnią gablotą, czyli piętnastą, jest pokazane tak zwane Ludowe Wojsko Polskie, chociaż właściwie nigdzie nie było napisane, że ono nazywało się Ludowe. Tak. Ale tak jest przyjęte, Ludowe Wojsko Polskie. I te mundury są wbrew pozorom bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe. Ta armia, która, pierwsza dywizja piechoty, która została sformowana w Siedlcach, potem użyta w bitwie pod Lenino, ten charakterystyczny orzełek, prawda, tak? Charakterystyczny orzełek, wbrew pozorom on był bardzo niepopularny wśród żołnierzy. Żołnierze nie lubili tego orzełka, on, bo on właściwie nie przypominał im, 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 im orzełka. Tak? Że wprowadzono już w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku nowy wzór. Zresztą żołnierze nosili, jak nie, gdzieś zachowały im się, to nosili normalne orzełki z okresu drugiej Rzeczpospolitej i to były właśnie te na tarczy Amazonek razem z koroną. Razem z koroną. Czasami zdarza się, proszę Państwa, że znajdzie się w zbiorach orzełek, który ma albo odciętą, albo koronę upiłowaną. A jest to, jest to, jest to orzełek z okresu drugiej, drugiej Rzeczpospolitej. I dlaczego powiedziałem, że one są takie ciekawe? Jak wiadomo, przy formowaniu tego typu jednostek w Związku Radzieckim brakowało sortów mundurowych. To było nagminne. I na początku żołnierze dostali po prostu zwykłe rosyjskie, czy radzieckie, radzieckie sorty mundurowe, ale później zdecydowano się uszyć sorty mundurowe dla żołnierza polskiego, ale we, wszystko według kroju wzór trzydzieści sześć. Wszystko, czyli jeżeli chodzi o płaszcz, to jest płaszcz wzór trzydzieści sześć, bluzy, chociaż one są na pewno no nie takiej jakości, bo to jest drelichowe, tamte były sukienne, tak? Ale były szyte według wzoru, wzoru trzydzieści sześć. Rogatywka też była szyta według wzoru trzydzieści sześć. Według wzoru trzydzieści sześć, czyli ta rogatywka polowa, czy zwykła rogatywka garnizonowa. Przecież nasi generałowie, ci, którzy właśnie służyli też w tym wojsku, nosili rogatywki. Dopiero później się to, się to zmieniło. Także na wystawie, proszę Państwa, jest około, jest, nie około, tylko jest o, równo sześćdziesiąt, sześćdziesiąt mundurów i różnego rodzaju sortów mundurowych, które można zobaczyć. Dlaczego żeśmy zdecydowali się na taką wystawę? Bo ta wystawa, wystawa mundurów, razem z wystawą broni palnej i wystawą hełmów, którą mamy w naszym muzeum, daje taki, taki, taki ogląd, jak żołnierz polski był wyposażony. Jak był wyposażony, czyli w broń indywidualną, hełm i mundur. I mam nadzieję, proszę Państwa, że niedługo spotkamy się w Arsenale, będzie można przyjść, spokojnie pochodzić, poczytać, popytać. Dziękuję za uwagę.